A to jest mój sposób na zmniejszenie spalania peletu. Tutaj do popielnika wyrzucam parę drewienek. Jak się rozpala pelet, spala drewienko, zwiększa temperaturę, przy czym skraca czas palenia do temperatury zadanej. Czas na wykresie później mam wydłużony do następnego rozpalenia. Tylko trzeba uważać na temperaturę, bo czasami potrafi podskoczyć. Tutaj ostatnio dodawałem yy, wczoraj to z sześćdziesięciu trzech no podskoczyła mi do siedemdziesięciu dziewięciu. O, siedemdziesiąt dziewięć, ale potem, jak widać, dłużej temperatura spadała do histerezy. Generalnie trzeba uważać, żeby za dużo nie podłożyć albo obniżyć temperaturę zadaną, żeby nam się woda nie zagotowała w kotle. Pozdrawiam.